Odwrócona piramida świadczeń jest to przeniesienie ciężkości leczenia pacjentów z lecznictwa szpitalnego do lecznictwa ambulatoryjnego, do P O Z u, do opieki domowej, czyli szukanie ścieżek, gdzie można dane świadczenie wykonać, żeby było one tańsze, bliżej pacjenta. I to jest kierunek Ministerstwa Zdrowia, olbrzymie ważny, słuszny i konieczny do realizacji, bo wiemy, że wszystkie państwa, które reformowały swoją ochronę zdrowia, zaczynały od tego. Ale oczywiście ten projekt musi być perfekcyjnie przygotowany. I oczywiście ta odwrócona piramida świadczeń musi uwzględniać bardzo dobre prognozowanie, planowanie niezbędnych ilości wykonanych świadczeń na poszczególnych etapach, czyli operacji, które muszą pociągać za sobą hospitalizację, diagnostyki, monitorowania po i za każdym razem uwzględniając finansowanie, trzeba ustalić, na którym etapie piramidy mogą być one robione. Czy mogą być w P O Z-cie, czy mogą być monitorowanie telemetryczne, czy może być w A O S-ie, czy konieczne jest w leczeniu szpitalnym. I jeśli teraz zabieramy świadczenia z lecznictwa szpitalnego, które da się zorganizować w trybie jednodniowym bądź w trybie ambulatoryjnym, bliżej miejsca zamieszkania pacjenta, to w jednym ruchu, gdybyśmy to zmienili, to zabieramy bardzo istotny budżet szpitalnictwa, który teraz byłby tą nierównowagą w szpitalach, gdzie nie byłyby w stanie zabezpieczyć kontynuacji działalności. I należy robić ten projekt odwróconej piramidy świadczeń w taki sposób, aby system szpitalnictwa w Polsce nie zbankrutował.